Hej moi drodzy, <clears throat> jeszcze mam chrypkę, bo niedawno wstałam, ale już zdążyłam umyć e, włosy, jem sobie śniadanko, piję sobie kawkę w świątecznym kubku. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasku. Ja jeszcze poprzedniego nie zmontowałam, chociaż wczoraj wieczorem się wzięłam za montaż, ale już byłam padnięta i nie dokończyłam. Jest za piętnaście ósma, ja mam gdzieś tak jeszcze, no niecałe pół godzinki i zbieramy się do pracy, moi drodzy. Pierwszy dzień w pracy, także mocno trzymajcie za mnie kciuki, bo mam lekki stresik i chyba nawet nie powinnam pić tej kawy, <laughs> bo zaraz mi zacznie po prostu jeździć w brzuchu. Wypisuję sobie jeszcze tutaj jakieś oświadczenia, papiery i tak dalej. Muszę się pomalować i w sumie nie wiem, w co się mam ubrać. Tak za bardzo nawet się nie zapytałam, jak mam się ubrać do tej pracy, no ale na pewno coś wygodnego. No teraz na pewno te vlogmasy nie będą co dwa dni, chociaż się postaram, zobaczymy, ale, ale wątpię, no bo na pewno będę na początku zmęczona, bo wiecie, rok temu ostatni raz byłam w pracy, więc um, no wiadomo, nie jestem przyzwyczajona, muszę się przyzwyczaić i na razie to tyle.
To jest na sanki, nie? To możecie tutaj na sanki ten przyjechać, ale to jak ja nie będziesz miała kataru. Co? A pontonie? No. Zimno? Jedziemy, bo ziuziu, nie? Bo tu ładnie, patrz jak tu ładnie. To. To ozdóbka. Chciałam gwiazdę betlejemską i nie ma cen, cen tutaj na nich. Biera? Ale taką malutką, no bo my dla niej nic nie mamy pod choinkę. To jest tak, są takie ze stojenką. Koniki? Koniki? A nie ładniejsze to?
To jest pozytywka. To jest pozytywka. To też jest pozytywka.
Co to pozytywka?
No czyli, że gra.
A to kto gra?
A to jest świeczka? Albo taką świeczkę. Czy kule? Tam jeszcze z drugiej strony są kule. To chodź jeszcze zobaczymy z drugiej strony. Ładne? A to? Tu, ej, nie, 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 nie. Nie ściągaj, bo poczaskasz. O, gra. To też jest chyba pozytywka. Tak.
To tylko moje kule pozytywka.
E, którą? Taką?
Hej, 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 teraz?
Dzień dobry.
Remisiu?
<laughs> Kto to się chowa w szafie? U Lilki?
Mam zawołać Lilę? Dobra, to czekaj.
<laughs> Hej, jak widzieliście, byliśmy na jarmarku dzisiaj w Oświęcimiu. Tak na chwileczkę zobaczyć, bo mieliśmy w Oświęcimiu jedną sprawę do załatwienia. Więc z ciekawości pojechaliśmy zobaczyć, ale porobiliśmy sobie tam tylko kilka zdjęć i pojechaliśmy z powrotem. Odłóż świeczkę. I ja teraz ogarniam pokój Lilki, bo okna tutaj miałam, miała gołe i musiałam pozawieszać firanki. No i będę, muszę się dostać do przedłużacza i muszę przesunąć całe biurko, a później dopiero będę z niego sprzątała, a oni tam, Tedzik z Lilą, nie wiem, się wygłupiają, bo oglądają Eurowizję Junior i Lila bardzo przeżywa, już głosowaliśmy, także zobaczymy, kto wygra. Nie ma Roxy, mówiłam. Jest już wieczór, <laughs> moi drodzy, ja już ogarnęłam Lilki pokój. Zaraz wam pokażę.
I dzisiaj była Eurowizja Junior.
Mówiłam i będziemy wyciągać, yy, będziemy teraz wyciągać kalendarze, znaczy kalendarze z mojego kalendarza kosmetycznego, kosmetyki i cztery albo pięć okienek, bo mam takie zaległości yy, teraz w tych vlogmasach, bo nie mam już czasu kiedy nagrywać, bo pracuję i też potem wiecie, przychodzę z pracy, w domu jest kupa roboty, no, ale się staram, także świeci.
No, bo znalazłam w ogóle jeszcze jakiś jeden, y, jedną, znaczy jedną pół reklamówki, y, bo szukałam drapaczki w garderobie, pół reklamówki, jakichś tam jeszcze starych rzeczy świątecznych. I dla Lilki takich zrób to sam, co w tamtym roku moja siostra Steady przyniosła.
Co znaleźć, co tam znaleźć? A ten Eurowizję wygrała Armenia, a ten, a reprezentantką Polski była Laura. Ładnie śpiewała.
Mhm.
E, I ten, e, co chciałam jeszcze powiedzieć, że my znaleźliśmy torbę ze świątecznymi pluszakami.
Tak.
I pokażę wam od babci Wisiek, bo Mikołaj, jakie fajne niebieskie okulary dostałam.
Tu mam tylko bałwanka, serwetki jej, to moja spinka leży. Serwetki jej dałam świąteczne.
I dostałam od babci Mikołaja, były takie okulary świąteczne, takim Mikołajem i choinka na sprężynie można je ubrać, tylko one tu nie mają.
O, takie super okulary. <laughs> No. Fajne, ja bym chciała takie oprawki. I tu dałam tą starą gwiazdę S D, którą mamy z tamtego roku. Ona była wcześniej u nas w pokoju. No i na karnisze i dałam łańcuch i tyle.
A tu choinka i świeci od lalek.
I przemeblowanie zrobiliśmy. Tu jeszcze ci miałam dać. A... Tak, bo tu są haczyki. Bo tutaj, jak pamiętacie, o, jest ostrość. To wcześniej wisiało tutaj i na tym był jeszcze taki daszek, ale mi tutaj nie wszedł na parapet, więc po prostu ściągliśmy ten daszek. Dałam tą półkę na parapet. Tam z drugiej strony nie widać przez to okno, bo one i tak jest popękane do wymiany na wiosnę i, i dlatego dałam taką dużą firankę, żeby zasłoniła.
A możesz pokazać
A domek wcisnęliśmy tu do rogu. Poczekaj, bo domek wcześniej stał tutaj i było zimno, bo wiecie, yy, kaloryfer po prostu, te ciepło wszystko szło w te drewno, a teraz jest fajnie ciepło u Lili w pokoju, ale i tak nie chcę spać.
e, ten, i tu mam w ogóle też taką świąteczną e, obrazek taką z, z wcześniej z mojej wycieczki e,
Smycz to jest nie obroża. <laughs>
e, i tu mama dzisiaj założyła takie e, i tu mam jeszcze moją laurkę świętego Mikołaja.
Ale urkę, no tak.
Te święte dużo Mikołaja. To jest Lego święty Mikołaj.
Tak, i zeszyty, które czekają, aż odrobisz zadanie.
Trochę ma krzywą buzię. Trochę ma krzywą buzię ten.
O, Remik już idzie. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobra, a ten bałwanek się szóstka.
Siódemka, ósemka chyba.
Mama.
Nie ma, no, bo mama wzięła.
I ósemka, gdzieś osiem.
Ja nawet nie wiem, gdzie ja dałam te kosmetyki.
O jest, co to jest?
Co to jest mydło?
Chyba. Zobaczę. Tak, mydełko. Pachnie. Fajne.
Czujesz? Mydełko powąchaj.
Nie.
<laughs> Nieładnie?
Mama, nie. Nie.
Ładnie. Co ty?
Teraz, teraz osiem, teraz dziewięć.
Dziewięć.
Żel chyba, tam jak wcześniej. Wcześniej chyba też był jakiś żel.
Cały karton się rozwala, brawo.
Wcześniej też był jakiś żel.
Patrz. Tak, żel pod prysznic też.
O, mama.
No, tylko to jest orange i orzech.
Dziewięć. To jest dziesiątka.
Czekaj, ja rozerwię.
<gasps> Gąbka! Będziemy mieć do mycia. Gąbka.
Tak. Tak. Ja w ogóle, ja się w ogóle nigdy nie myłam taką gąbką, ale to są bardzo...
Jezu, ona pachnie. Powąchaj. Daj Remisiowi powąchać.
Powąchaj.
Ale mi rozpotargali ten kalendarz piękny.
No, dawaj, dzidzia, popatrz. Jakiś spray. Okej.
Nie pianka do golenia?
Chyba pod pachy.
Pianka pod prysznic.
Dziwne, mogę trochę wycisnąć.
No dziwne. Nie.